Krwawy piątek, uspokajamy, chodzi o wielki pobór krwi, który miał się odbyć 23 maja.
Mieliśmy robić w Częstochowie bicie rekordów w pobieraniu krwi dla ratowania życia i zdrowia tutaj w tym miejscu. No nie wyszło. Sytuacja, w jakiej dzisiaj się po prostu znaleźliśmy wszyscy, no, spowodowała to, że wszystkie imprezy przestały funkcjonować i przestały istnieć.
I wtedy to zaczęło poważnie brakować krwi.
Tak, zdecydowanie brakuje krwi. Słyszymy w mediach nawet ogólnopolskich akcje i zachęty do oddawania krwi. Pewnie są różne przyczyny, że teraz mamy troszkę mniejsze zainteresowanie oddawaniem krwi,
Stacja krwiodawstwa zapewnia.
że nie ma czego się obawiać. Jak zwykle honorowe krwiodawstwo ma ścisły reżim sanitarny. Oczywiście na okoliczność COVID-u są jeszcze pewne zaostrzenia, mierzymy temperatury, ale o tym w wielu instytucjach tak się dzieje. Jest bardzo szczegółowa ankieta epidemiologiczna, którą wcześniej przed oddaniem krwi dawcy wypełniają. I jak zwykle u nas cały sprzęt jednorazowego użytku, wszystko mamy jednorazowe, jak od zawsze, więc tu z tej strony absolutnie nie ma się czego obawiać.
I rzeczywiście dobrych ludzi nie brakowało, tylko do południa częstochowianie oddali 8 litrów krwi. Zjawiły się też służby mundurowe. Czyżby komendant wydał rozkaz?
Nie zdarzyło mi się tak, żeby komendant nam nakazał oddawania krwi. Akcję krwiodawstwa systematycznie organizowaliśmy. No niestety teraz pandemia trochę pokrzyżowała nam plany. Niestety nie organizowaliśmy. No ale tu z kolegą z Ambasady Dobroczynności jakiś czas temu przeglądaliśmy, jakie są stany zasoby krwi. Okazało się, że są bardzo niskie, praktycznie krwi nie ma. I postanowiliśmy tak spontanicznie zorganizować taką akcję w Częstochowie. Do akcji naszej przyłączyły się wszystkie służby mundurowe. Mieliśmy kolegów ze służby więziennej, z policji. Czekamy teraz na kolegów ze Straży Pożarnej.
Spontanicznie jak gdzieś spotkam autokar, to zawsze skorzystam z takiej okazji. No i co jakiś czas oddaję, systematycznie jakoś tego sobie nie kontroluję.
Organizatorzy zapowiadają, że Krwawy Piątek będzie cykliczną akcją, bo tego wymaga czas.
Krwawy Piątek będzie akcją też cykliczną, ale nie będzie to organizowane raz w roku. Może zrobimy to co 3 miesiące, co kwartał. Być może nam się po prostu uda spowodować to, że tych mieszkańców Częstochowy, wszystkich, którzy mają życzenie i ochotę oddać ten drogocenny lek, zachęcimy do tego, żeby mogli to robić coraz częściej, jak najczęściej, bo brakuje tego drogocennego leku, tak jak powiedziałem, na potęgę.